Niezwykła historia. Jak co dzień wyjrzałem przez okno. Huragan wzmagał się. Gdzieś w oddali rozpętało się piekło. Szaro-czarne niebo zasnute skłębionymi ciemnogranatowymi chmurami otulało ziemię. Przyroda poddała się wszechogarniającemu chaosowi. W chaszczach coś przerażająco ryknęło. Zabrzęczał mosiężny moździerz, potężnie zagrzmiały hulające w powietrzu helikoptery. A w oddali płochliwie poruszył się już spróchniały szaro-brązowy mostek. Nieopodal rozległ się krzyk rozzuchwalonego krzyka.
Bardzo serdecznie witam uczniów i waszych opiekunów. Cieszę się bardzo, że ta impreza cieszy się coraz większym zainteresowaniem, że coraz więcej uczniów bierze udział w dyktandzie. Przed wami pisały szkoły podstawowe, aż z 11 szkół pisało około 50 osób. Was jest teraz około 45 osób z 9 szkół, również z województwa i miasta Świnoujścia. Bardzo serdecznie witam pana profesora, pana Wawrzyńca Konarskiego z Jagiellońskiego, który po raz czwarty gości u nas. Bardzo serdecznie pana profesora witamy, brawa. I dziękujemy, że po raz kolejny zaszczycił nas swoją obecnością. Zapraszam pana profesora do zabrania głosu.
Dzień dobry wszystkim. Bardzo Was serdecznie witam. Staram się być trochę oryginalny, bo jak powiedziała pani dyrektor, jestem po raz czwarty, więc część osób mnie już zna i zapewne i słusznie w iście to wszystko, co jeśli teraz coś powiem, a było już powiedziane, uznacie to za przejaw może pewnej rutyny, ale tak nie jest. Ja tutaj, jak wiadomo, bardzo lubię przyjeżdżać. Miasto to jest mi bliskie, bardzo je lubię. Jest to miasto ambitne i dzięki tej idei wymyślonej przez grono pedagogiczne i panią dyrektor stało się znane i z tej strony.
Dla szkół gimnazjalnych. I bardzo proszę panią Annę Oknińską, panią polonistkę, aby odczytała treść dyktanda dla uczniów gimnazjum.
Przeczytam najpierw tekst, a później będę dyktowała. Rozterki Bożydara i jego przyjaciół. 13,5-letni Bożydar Pszczółkowski wytrzeszczał oczy z przerażenia. Wpół drwiąco patrzył na tablicę i nie dowierzał. Comiesięczny tekst był arcytrudny, a w nim mnóstwo podchwytliwych ortograficznych szczegółów. Kędzierzawy wuj Ambroży zbudził go o 8:00 i skrzyczał za nieróbstwo i ostrzegł go, iż kartkówka z ortografii to nie żarty i w ogóle, że nie czas na drzemki, gdy w mózgu pusto.
Nauczyciel bezustannie krążył po klasie. Ten i ów ciężko wzdychał. W zatrważającej ciszy słychać było trzepot rzęs i fruwanie much. Józek ni stąd, ni zowąd wyciągnął z torby na wierzch ławki kałamarz w kształcie lichtarza. Ten mosiężny rekwizyt pochodził z okresu studiów jego dziadków. Zachrzęściły kartki papieru, zaskrzypiały stalówki. Heniek tchórzliwie rozejrzał się wokół. Prędko spuścił głowę, bo nauczyciel nasrożył brwi. Chłopiec czuł, że poniesie porażkę za swoją bylejakość i przygotowanie na ławu capu. Wprawdzie horoskop wróżył zwycięstwo, ale któż by w to wierzył? Wiedział, że przed dwują ustrzeże go tylko cud. Obelżywie zamruczał coś pod nosem, bo jak tu nie złorzeczyć, gdy w tekście padają takie wyrażenia i zwroty jak bladożółty kogel-mogel, tempa żyletka, orzeźwiający napój grejpfrutowy, półkożuszek z hiacyntową żakardową podszewką, powłóczyste spojrzenie, wydzierżawiona komórka, biało-czarno-popielata białożytka, rzężenie Yamahy. Chłopiec w duchu korzył się i przyrzekał, że od razu po powrocie do domu na pewno weźmie się do uporządkowania braków i sporządzi słowniczek ortograficzny na własny użytek. Czy dotrzyma przysięgi? To się okaże wkrótce.
Proszę Państwa, bardzo się cieszę, że tak wiele osób znakomitych widzę na tej sali. Praktycznie wszystkie miejsca są zajęte do ostatniego. Widzę w niektórych oczach lekki stres, ale jestem przekonana, że zupełnie niepotrzebnie, gdyż przede wszystkim to dzisiejsze spotkanie ma być dobrą zabawą. Żeby nie przedłużać, życzę Państwu połamania pióra. Jestem przekonana, że błędów ortograficznych będzie naprawdę niewiele, bo przecież nasze piąte już dyktando tak bardzo wrosło w krajobraz nasz tutaj lokalny, że wszyscy Państwo jesteście świetnie przygotowani i na pewno wszyscy ten test zaliczycie na piątkę. Powodzenia!
Tradycyjnie najpierw je odczytam. Proszę powiedzieć mi, czy czytam za wolno, za szybko, wyraźnie czy nie. Wszelkie sugestie są mi potrzebne, ponieważ sala jednak ma trochę pogłos. A potem będę czytał oczywiście każde zdanie z osobna, a na końcu ewentualnie, jeśli będzie taka wola, przeczytam je jeszcze raz. Dyktando jest oczywiście dla osób dorosłych, a jego tytuł brzmi: Mistrzostwa świata w lekkoatletyce okiem fotoreportera z Chociebuża.
Hura optymizm towarzyszył organizatorom szóstych Mistrzostw Świata w lekkoatletyce. Mimo że opinia publiczna zarzucała horrendalne ekstra wydatki, byle jakość i przygotowania na łapu-capu. Po niewczasie zorientowano się, że nie zaproszono wielu VIP-ów. To super ważne spotkanie rozpoczął hymn mistrzostw skomponowany przez Yehudi Menuhina. Kilkutysięczna widownia z półotwartymi ustami wysłuchała śpiewu pół Polaka, pół Francuza, gdyż jego wykonanie przypominało charczenie i rzężenie starego silnika, rżenie konia, niż pieśń radości zagrzewającą do heroicznych bojów. Przerażony był nawet attaché Antigui i Barbudy i chargé d'affaires Zimbabwe. Bodaj byś sczezł, pseudoartysto z Pułtuska, powiedział półoficjalnie działacz PKO.
Asking all around, find anywhere to be found. But I have grown too strong to ever fall back in your arms.